Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was takim letnim haulem jakby. Nie miałam w planach go w sumie nagrywać, bo stwierdziłam, że rzeczy w ostatnim czasie kupiłam mało, ale jak tak wszystko to zebrałam, to naprawdę dużo mi tego wyszło i stwierdziłam, że jeszcze przed wyjazdem chcę Wam to nagrać, dlatego że po wyjeździe już na pewno o tych wszystkich rzeczach bym zapomniała, żeby Wam je pokazać. Dlatego stwierdziłam, że to jest dobry pomysł jeszcze dwa dni przed wyjazdem to nagrać. Kosmetyków jest naprawdę bardzo mało, dlatego od razu od tego zacznę, żeby jak najszybciej przez to przejść i potem przejdę do ubrań, bo ubrań jest wyjątkowo dużo w sumie. Tak, i w sumie te ubrania są we większości letnie, dlatego też chcę Wam je pokazać. Więc zacznę od kosmetyków i na początek Wam pokażę maskarę wodoodporną. Nigdy w sumie nie miałam maskary wodoodpornej i uparłam się na tą. Jest to z Maybelline The Rocket Volume Express yy, i ja mam tą samą, tylko że wersję niewodoodporną. I tym razem postanowiłam właśnie wypróbować tą drugą i zobaczę, jak się sprawdzi. Dalej mam takie dwie maseczki z Biowaxu. Jest to, yy, są to takie intensywne, szybkie maseczki. Yy, tutaj mam yy, intensywnie regenerującą i tu, aha, obydwie są intensywnie regenerujące. Teraz do włosów słabych skłonnością do wypadania, a to są y, naturalne oleje tutaj, jest taka nawilżająca. Nigdy nie miałam tych maseczek z Biowaxu do włosów, ale postanowiłam właśnie wypróbować. I dwie maseczki do twarzy, tutaj mam z Ziajki nawilżającą. Ja zawsze kupowałam jak już to oczyszczającą, ale stwierdziłam, że na lato, żeby tak, wiecie, nawilżyć tą twarz, yy, to wypróbuję. I drugą z Rival de Loop, złuszczającą. I właśnie zależało mi, żeby była maseczka peel off, bo lubię takie, yy, więc też na taką postawiłam. Jeszcze yy, krem do twarzy z Garniera Hydra Adapt do cery mieszanej i tłustej. Yy, to jest moje chyba trzecie czy czwarte pakowanie i jest całkiem spoko. Jak oglądacie moje filmy od dłuższego czasu, to wiecie, że zawsze na jakieś wypryski używałam y, pasty bądź maski, cy-, maści cynkowej. Y, tym już przestała trochę działać na moją cerę, już się przyzwyczaiła chyba, no i sobie niezbyt radziła właśnie z jakimiś y, nieprzyjacielami, <laughs> więc teraz postanowiłam y, zakupić tą z Bezakne. Y, dużo o niej słyszałam, ja mam tą wersję dziesięcioprocentową. Y, używam ją na razie z trzy cztery razy i sprawdza się całkiem w porządku. I ja za nią zapłaciłam około piętnaście złotych i póki co jest całkiem w porządku, ale na pewno kiedyś więcej Wam o niej powiem. I jeszcze kupiłam waciki i pateczki na wyjazd właśnie. Już kompletnie właściwie zniszczyła się moja prostownica, którą miałam. I właśnie teraz rodzice zakupili mi nową prostownicę. Mm.
No. I właśnie rodzice mi teraz zakupili nową prostownicę z Baby Lips. Eee, jakby ktoś chciał wiedzieć, jest to model Sublime Touch, bodajże. Tak, tak wygląda kartonik. No i prostownica jak prostownica. Yy, eh, zablokowałam ją, o. Tutaj jest włączanie, to jest regulacja temperatury, więc to jest y, fajne. Długi kabel, y, ten, jak się mówi, y, to kółeczko kręcące się. Kółeczko kręcące się, super. Kabel obrotowy, o, o to mi chodziło. Dobra, przebrnęłam przez te takie pierdoły i teraz przejdę właśnie do ubrań. Trochę ich jest, dlatego postaram się jak najszybciej. I jest jeden strój kąpielowy. Zapomniałam go pokazać w poprzednim haulu, dlatego pokażę go teraz. Jest to strój kąpielowy z Reserved i góra wygląda tak. Jest taka, taki neonowy róż jakby trochę. I właśnie zestaw tych kolorów bardzo, bardzo mi się spodobał. I dół wygląda tak. Dobra, i przechodzimy teraz do ubrań już typowo. Yy, nie wiem, czy zacząć od góry, czy bardziej od dołu. A chyba zacznę od bluzek. Tak, myślę, że tak. Więc pierwsza koszulka jest to taka na naramkach i jest to koszul... Eh, o, jest to koszulka z Pull and Bear. Yy, I to jest koszulka na naramkach, właśnie tak jak już powiedziałam. Tutaj ma też dość takie duże wycięcia. I w sumie stwierdziłam, że nie mam żadnej koszulki na naramkach, że ja zawsze kupuję z krótkim rękawkiem, takie lubię bardziej. Ale wypada mieć taką chociaż jedną, jak będę teraz w tej Hiszpanii, to będzie na pewno bardzo, bardzo ciepło. No i miło by było, jakbym miała coś takiego przewiewnego, fajnego, więc w sumie stwierdziłam, że czemu nie. Kolejna bluzka jest to y, taki a la crop top, coś takiego i ona z H and M-u. I ona jest taka krótsza, z długim rękawem i bardzo ładnie wygląda do białych spodni. Kolejna koszulka jest taka z Adidas Neo. I ta koszulka właśnie tutaj z tyłu ma taką siateczkę tak do połowy pleców, a dalej jest taki zwykły już materiał. No i ona wygląda właśnie tak i mi się właśnie też bardzo, bardzo spodobała. I w sumie ona jest też taka trochę krótsza. Yy, taka też fajna na lato. I tutaj już same bluzki z krótkim rękawkiem. Pierwsza jest to yy, taka z H and M-u. Yy, I ona jest bardzo długa w sumie. I ona jest z takim napisem No boyfriend, no problem. Tak, bardzo prawdziwy napis. <laughs> Kolejna koszulka jest koszulka, na którą długo czekałam. Yy, I w końcu mama stwierdziła mi, że mi ją kupi. I bardzo się z tego cieszyłam. Jest to koszulka z Calvina Kleina. Yy, mogliście już zobaczyć zdjęcie na Instagramie, jeżeli mnie obserwujecie. Zakochałam się po prostu w tej koszulce od pierwszego wejrzenia, że tak powiem. E, naprawdę koszulka jest wykonana ze świetnego materiału, jest bardzo wygodna. E, to jest akurat rozmiar X S, a jest naprawdę dość duża. E, Naprawdę układa się świetnie. Na wieszaku wygląda tak strasznie zwykle, ale naprawdę jak się ją ubierze, to ona ubiera człowieka. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. I polecam ją. Naprawdę jest cudowna ta koszulka i cieszę się, że w końcu się jej doczekałam. I kolejna koszulka jest to taka z H and M-u. Um, aha, fajnie, że wam tył pokazuję. Kolejna koszulka jest taka z H and M-u. Y, na taki trzy czwarte rękaw. A tutaj ma na ręce takie, takie siateczki po dwóch stronach. No i chciałam właśnie jeszcze kupić sobie właśnie z tego samego jakby modelu, tylko taki crop top. Ale stwierdziłam, że mi się bardziej podoba ta z długim rękawem. I tak już zostało. I teraz przejdę do spodni. Pierwsze są to takie shorty z Sinsaya. Są to takie dresowe spodenki. Normalnie ja mam krótkie spodenki właśnie takie jeansowe, a właśnie chciałam też takie luźne, bo takich nie miałam w sumie. No, i mi się bardzo podobają. Spodenki yy, białe. One są z Bershki. Generalnie kupiła sobie je moja mama. Ale jej się tak średnio podobają i stwierdziła, że chyba mi je da. Więc w sumie chcę wam je tutaj też pokazać, że właśnie w Bershce też są takie fajne, krótkie spodenki i są na promocji. Yy, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to tak. Yy, więc prawdopodobnie mi się one skapną, a jak nie, to będzie mi przynajmniej je pożyczać, bo ja sobie nie kupiłam białych spodenek, a właśnie do niektórych bluzek będzie, będą bardzo ładnie wyglądać krótkie spodenki białe, dlatego mamusia będzie musiała mi pożyczyć. I jeszcze y, długie białe spodnie w Pull and Bear. Też były na promocji właśnie. I one są z wysokim stanem, bo ja właśnie kocham spodnie z wysokim stanem, jak pewnie mogliście zauważyć już u mnie to w poprzednim haulu i w tym haulu, bo właśnie te krótkie też są z wysokim stanem. No, i takie długie białe spodnie. I jeszcze jedne spodnie z wysokim stanem, tylko że już tym razem jeansowe. I również są z Pull and Bear. Również oczywiście wysoki stan, długie jeansy. Takie po prostu zwykłe, takie po prostu zwykłe klasyczne jeansy właściwie. E, ale naszukałam się takich jeansów e, z wysokim stanem około, no, cztery dni. Byłam w trzech różnych galeriach i w końcu znalazłam. Już po prostu miałam dosyć szukania spodni, więc to byłoby wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Możecie zostawić kciuka w górę. No i co? Prawdopodobnie ten filmik zostanie wstawiony, jak już będę w drodze na lotnisko, albo jak już będę w Hiszpanii, chociaż nie, planuję go w czwartek wstawić, tak. Więc raczej będę w drodze na lotnisko. Mm, nie pytajcie proszę o pakowanie, dlatego że prawdopodobnie nagram dla Was to pakowanie, bo wyjeżdżam y, wieczorem, tak y, o dziewiętnastej mam być na lotnisku, y, na odprawę, więc postaram się dla Was to nagrać. Nie wiem właśnie kiedy wstawię, czy będzie to wstawione podczas mojego pobytu za granicą, czy jak wrócę. Zobaczę, jak zdą- czy zdążę zmontować. Ale mam nadzieję, że tak, więc trzymajcie kciuki i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Życzę Wam udanych wakacji i, i obserwujcie mnie na Snapchacie i Instagramie i na Facebooku.
bo tam jestem częściej. Pa, pa!